Cześć, witam Was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w The Neverhood. I tutaj skończyliśmy sobie poprzedni odcinek właśnie w tym miejscu. Naprzeciwko Muchomorka wyszliśmy z lokacji ukrytego pokoju, który udało nam się otworzyć przy rozwiązaniu zagadki z symbolami. Przypominam Wam, że symbole znaleźliśmy w lokacji z mostkiem i z jeziorem. Był tam wyświetlacz, na którym właśnie one się pojawiały. Po spisaniu symboli, a następnie wprowadzeniu ich na ekran, udało nam się dotrzeć do ukrytego pokoju. Tymczasem teraz będziemy sobie kontynuować rozgrywkę. W pierwszej kolejności udamy się w lewą stronę, czyli właśnie do tego jasnego budynku z fioletowymi drzwiami w pomarańczowej framudze. No i cóż, wchodzimy sobie teraz do środka i tutaj naszą uwagę od razu zwraca po pierwsze przycisk, który znajduje się tuż przed nami, a także mysz i ser po prawej stronie ekranu. Naturalnie, skoro mamy przycisk, to naciskamy go i tutaj skutkiem tego jakiś gigantyczny odkurzacz zassał nam te dwa obiekty. Nie wiemy jeszcze, gdzie mysz i ser wylądowały, jednak tego dowiemy się już w dalszej rozgrywce. Teraz przechodzimy sobie w głąb lokacji do czerwonego pokoju. Naturalnie podnosimy z podłogi dysk. Omijamy na razie odtwarzacz. Myślę, że następny film odtworzymy, kiedy zbierzemy już wszystkie dyski. Teraz zaś zainteresujemy się planszą, która znajduje się na ścianie. Tutaj mamy zagadkę. Zagadkę typu memo. Jednak nie jest to taka typowa zagadka typu memo, ponieważ w typowym memo, kiedy odkryjemy parę takich samych obiektów, to te obiekty zostają odkryte na ekranie. Natomiast tutaj, kiedy odkryjemy parę, a następnie się pomylimy, to wszystkie dotąd odkryte pary nam znikają. Hmm. I jeżeli Wy nie macie pamięci absolutnej, podobnie jak ja, to tutaj jedyne, co mogę Wam poradzić, czyli najlepsze wyjście, to jest po prostu wziąć sobie kawałek papieru, jakiś ołówek tudzież długopis, przerysować sobie tą planszę. Ta plansza ma dokładnie czterdzieści osiem pól, ma osiem pól w rzędach poziomych i sześć pól w rzędach pionowych. Tak więc rysujemy sobie taką planszę, a następnie po prostu łopatologicznie, krok po kroku, e, odkrywamy sobie każde pole, nanosząc na naszą kartkę ikonę, czy też symbol ikony, która w danym polu się znajduje. E, tutaj powiem Wam, że mm, każdy z tych obrazków, który pojawia się na planszy, może na tej planszy pojawić się w liczbie od jednego do sześciu.
Dlaczego w takiej e, przedziale, a nie w innym? To Wam wytłumaczę w dalszej rozgrywce, ponieważ teraz zdradziłabym szczegóły tego, co pojawi się później. Natomiast przyjmijmy, że każdy właśnie z tych obrazków pojawia się od jednego do sześciu razy na planszy. Jednak biorąc pod uwagę fakt, że obrazki pojawiają się parami, to każdy z obrazków może się na planszy pojawić dwa razy, cztery razy bądź też sześć razy. Tak więc w najlepszej sytuacji mamy osiem różnych symboli, które powtarzają się po sześć razy każdy, a w najgorszym przypadku mamy dwadzieścia cztery symbole, z których każdy powtarza się na planszy dokładnie dwa razy. Nie wiem jak dla Was, natomiast dla mnie zapamiętanie położenia czterdziestu ośmiu obiektów jest kłopotliwe, dlatego właśnie ja poradziłam sobie tutaj przy użyciu kartki i długopisu i dlatego też Wam to polecam, aczkolwiek jeżeli ktoś ma na tyle dobrą pamięć, żeby to wszystko ogarnąć, to naprawdę wielki szacun dla Was. Tymczasem odkrywam sobie teraz już obiekty zgodnie z tym, co mam narysowane na kartce. Jednak tutaj, jeżeli chodzi o samą e, tą metodę rozwiązywania przy użyciu kartki długopisu, to ma to jeszcze jedną bardzo dużą zaletę, e, mianowicie taką, że gra poza samym rozwiązaniem czy też odkryciem planszy wymaga od nas czegoś więcej. Mianowicie gra wymaga od nas tego, żebyśmy po odkryciu całej tej tabeli zarejestrowali czy też zanotowali, ile razy każdy z symboli pojawił się na tej planszy. Czyli to, że odkryjemy całą planszę, to jest jeszcze połowa naszego sukcesu. Natomiast już na odkrytej planszy, bądź też w trakcie przerysowywania sobie tych symboli, możemy już sobie zacząć zapisywać, ile razy się one na tej planszy pojawiają. U mnie akurat zdarzyło się tak, że u mnie symboli pojawiło się dokładnie dziesięć, z czego niektóre występowały po sześć razy, a niektóre po cztery razy. Natomiast żaden z tych symboli nie wystąpił u mnie dwa razy, więc miałam taki, powiedzmy sobie, średni poziom trudności, jeżeli chodzi o rozwiązanie tej planszy. Aczkolwiek, cóż, może się i tak zdarzyć, jak Wam mówię, że tych symboli będzie dwadzieścia cztery i wtedy to już naprawdę zaczyna być problematyczne. Tymczasem jednak ja już powoli zmierzam ku końcowi, rozwiązałam sobie już tą planszę, mam zapisane, ile razy każdy symbol występuje w tej tabeli i teraz już mogę przejść sobie do dalszej rozgrywki, czyli opuszczam sobie w pierwszej kolejności tą lokację, wracam do lokacji z odkurzaczem i kiedy znajdziemy się już w tej lokacji, czyli właśnie w tym momencie, to kierujemy się w lewą stronę ekranu, przejdziemy sobie do następnego pomieszczenia, w którym nie byliśmy wcześniej.
I tutaj drogę zagradza nam jakieś kamienne urządzenie, które oczywiście zawiera w sobie kolejną zagadkę, a jakżeby inaczej. E, tak więc kliknijmy sobie na to urządzenie i tutaj mamy zagadkę typu labirynt, musimy doprowadzić myszkę do sera. Żeby to zrobić, to na pierwszym poziomie wchodzimy w pierwsze wejście, na drugim poziomie w drugie wejście, na trzecim poziomie w wejście piąte, na czwartym poziomie w wejście pierwsze, na piątym poziomie w wejście ostatnie, na szóstym poziomie również w wejście ostatnie, na ostatnim poziomie wybieramy drugie wejście, na trzecim, e, również drugie wejście, na pierwszym poziomie wchodzimy w ostatnie, na przedostatnim poziomie w przedostatnie i tym sposobem zagadka jest rozwiązana, a ten dziwny skalny blok, e, przestaje zagradzać nam drogę. Teraz, e, oczywiście idziemy do kolejnej lokacji. Jest ona bardzo ciekawa, jest tu jakiś poprzyklejany ser żółty, a także ser topiony. Ktoś tu miał bardzo, e, bogatą wyobraźnię. Tymczasem na podłodze znajdują się dwa dyski. Tutaj oczywiście sobie te dyski zabieramy. Natomiast zwróćcie uwagę, że <laughs> znajduje się tu również jakieś bardzo dziwne urządzenie, jakiś automat. Możemy sobie na ten automat kliknąć. Jeżeli klikniemy na automat, to spowodujemy właśnie, że Klaymen przesunie sobie ten automat. I tutaj jest to dla nas pewna wskazówka. Jeżeli możemy coś przesunąć, to po prostu to zróbmy. A skoro możemy przesuwać to dalej, to po prostu przesuwajmy to dalej. Myślę, że teraz jak sobie to przesuniemy, to już powinniście zorientować się, co należy zrobić w dalszej kolejności. Oczywiście automat przesuwamy tak długo, aż znajdzie się on pod wyciągiem odkurzacza. Ale oczywiście, kiedy już się znajdzie pod tym wyciągiem, no to analogicznie jak w przypadku myszy i sera, naciskamy przycisk i zasysamy to urządzenie. Nie wiemy, gdzie dokładnie ono wypadnie, dokąd prowadzi ten wyciąg, natomiast tego, jak już Wam powiedziałam, na pewno dowiemy się w dalszej rozgrywce. Tymczasem opuszczamy sobie ten budynek, zrobiliśmy tu już wszystko, co możliwe i teraz udamy się w stronę muchomorka. Tak, jednak jak widzicie tutaj mój kobiecy zmysł nawigacji oczywiście mnie zawodzi. Jest to już raczej takie stereotypowe jak dla kobiety, no ale cóż, idziemy sobie prosto i teraz skręcamy w lewą stronę i już w tym momencie powinniśmy znaleźć się naprzeciwko muchomorka. Oczywiście zbliżamy się do niego, naciskamy drzwi i wchodzimy do środka. I tutaj już Klaymen będzie działał samoistnie, tak więc zobaczymy, co się teraz wydarzy.
A tak, w muchomorku zjechaliśmy sobie na dół, przy okazji e, rozplaczkowując jakąś owieczkę, z czego jeszcze ta druga, która przeżyła, niestety zwymiotowała. <laughs> Ta animacja była dosyć nieszablonowa. Natomiast teraz oczywiście idziemy przed siebie, tutaj się rozejrzymy, pokażę Wam tą lokację. Przed wejściem do tego domku mamy po prostu taką ograniczoną planszę, nic ciekawego się tutaj nie znajduje. Tak więc teraz wchodzimy do środka i oczywiście nasz pierdołowaty Klayman musiał wpaść w dziurę. Hmm. Ta animacja jest po prostu genialna. Jakiś bezczelny stworek wyszedł sobie i trzepnął mas młotkiem, tak po prostu. <laughs> No cóż, wpadliśmy do dziury. Jest tutaj dosyć ciemno, a na ścianie po lewej stronie widoczne są znaki. Naturalnie znaki należy przerysować, będą nam one potrzebne w dalszej rozgrywce. Teraz zaś podnosimy sobie oczywiście dysk z ziemi i wskakujemy do teleportu. Jest to już kolejny teleport na naszej drodze. Naturalnie siadamy sobie w środku i teraz oglądamy panel sterowania tego teleportu. Tutaj już mamy aktywne cztery lokacje i tutaj możemy się zdecydować teraz na podróż do jednej z nich. Tutaj mamy tą zieloną z żółtym wężem, ale po przeciwnej stronie mamy jakąś niebieską lokację i myślę, że właśnie w to miejsce udamy się w pierwszej kolejności. Wybieramy sobie tą lokację, zatwierdzamy oczywiście czerwonym przyciskiem, no i bum, znajdujemy się <laughs> w nowym świecie, w nowym, w nowej części świata w zasadzie. Jest to lokacja, jak widzicie, o kolorze przycisku, tak więc jest tutaj fajne nawiązanie. Natomiast z ciekawostek to <laughs> zwróćcie uwagę, że na górze znajduje się jakby pęknięcie, ale nie jest to pęknięcie, jest to tor od wózka. Ciekawe. Ciekawe, czy będziemy mogli tędy w ogóle przejechać. Zobaczymy. Natomiast teraz za dużo jeszcze z tym torem nie możemy zrobić, tak więc to, co zrobimy w pierwszej kolejności, to udamy się przed siebie, troszeczkę sobie tą lokację pozwiedzamy. Tutaj znajduje się jakiś tunel, oczywiście sobie przez niego przejdziemy, zobaczymy, co jest po drugiej stronie. Ta lokacja moim zdaniem jest jedną z ciekawszych w grze, tak więc jestem ciekawa, <laughs> czy Wam się również spodoba, czy będziecie tego samego zdania. I tutaj, tak, tutaj słyszymy jakiś głos, prawdopodobnie woła nas Willy. Głos dobiega jakby z góry i zza naszych pleców, tak więc odwracamy się E, odwracamy się i patrzymy do góry. No i proszę, zwróćcie uwagę, kto tutaj się znajduje. E, jest to nasz kumpel <laughs> Willy, który pisał do nas listy przez całą grę, który porozrzucał dyski, abyśmy mogli je znaleźć i poznać historię tego świata i jednocześnie mam nadzieję, że też naszą własną, ale to już zobaczymy pewnie w dalszej części filmu, jak zbierzemy wszystkie dyski. Tymczasem teraz odwracamy się, tutaj mamy wskazówkę od Willa, która właśnie by się pojawiła w formie listu i ona dotyczy właśnie tego niebieskiego miśka, który wisi na tym wysięgniku. Ciekawe. Jest tu również wspomniane coś o jakimś Billim, jednak nie wiemy jeszcze, kto to jest. No ale być może będzie dane nam się dowiedzieć. Teraz podchodzimy sobie do tej klapy. Naturalnie tutaj naciskamy przycisk i otwieramy ją sobie. I tutaj mamy zagadkę, która nawiązuje do zagadki Memo. Pamiętacie, mówiłam Wam, że trzeba policzyć sobie, ile razy dany symbol występuje w tej tabeli. Tutaj mamy symbol tej sali tronowej, czy też w ogóle królestwa tego domku Hoborga. Kolejny symbol to jest symbol jakiegoś ludka w koronie i ostatni symbol to nasze drzewo muchomorowe. Natomiast musimy ustawić na tych kostkach, ile razy dany symbol pojawił się w naszej zagadce typu Nemo. Dlatego właśnie mówiłam Wam, że każdy symbol może pojawić się od jednego razu do sześciu razy, ponieważ ta zagadka nam ewidentnie na to wskazuje. Mamy tutaj liczbę symboli do ustawienia na kostce, w zasadzie cyfrę symboli, i możemy tutaj ustawić wyłącznie wartości od jednego do sześciu, stąd też mój wniosek, że każdy symbol może się pojawić maksymalnie sześć razy. W moim przypadku ta sala tronowa, czy też ten domek Hoborga pojawił się sześć razy, ta ikonka kogoś w koronie cztery razy, zaś drzewko muchomorowe, podobnie jak sala tronowa, pojawiło się sześć razy. Teraz naciskamy przycisk i tutaj zwróćcie uwagę, że przesunęliśmy wysięgnik, co spowoduje Tak, co spowoduje, że w rzeczywistości ten wysięgnik się przesunie i już macie możliwość poznania, kim jest Billy. Jest to właśnie ten robot, który podąża za niebieskim misiem. E, tak więc tutaj ta wskazówka Willa, Williego była jak najbardziej uzasadniona. Natomiast to już jest wszystko, co możemy w tym momencie tutaj zrobić. E, tak więc musimy się z tej lokacji teraz wydostać. Musimy sobie wrócić do teleportu. E, tak, tutaj jeszcze słyszymy, jak woła nas Willy, natomiast no, z tej pozycji nie jesteśmy w stanie mu pomóc. Żeby to zrobić, to musimy udać się do kolejnej lokacji. Zaraz zobaczycie zresztą do jakiej. Tymczasem, no, żeby to zrobić, to musimy się posłużyć teleportem, tak więc po prostu sobie zmierzamy w tym kierunku, wsiadamy do środka i będziemy teraz, tak, wsiadamy i będziemy sobie teraz kombinować, gdzie udać się w następnym kroku. Dobra.
Klaymen siedzi, tak więc odpalamy sobie panel sterowania i teraz wrócimy sobie do tej lokacji mm, początkowej, gdzie spotkaliśmy pierwszy teleport, czyli zielonej lokacji z żółtym wężem. I tutaj, jak widzicie, wrócimy do tej sali znajdującej się nad laboratorium. He, dobra, wychodzimy z teleportu i wracamy sobie do lokacji, którą już znamy. Tutaj, jak pamiętacie, jest właśnie sznurek e, nawleczony na jakiś wałek. On nas e, przeniesie do laboratorium, tak więc wykorzystamy sobie teraz ten sznurek jako skrót, żeby szybko znaleźć się w laboratorium. Tutaj wszystkie pokrywy nam się podniosły, tą animację pokazywałam Wam już w poprzednim odcinku. No i dobra, jesteśmy teraz w laboratorium. Tutaj już sobie opuścimy tę lokację, wrócimy sobie na początek do tego żółtego domku. Oczywiście w tym celu e, musimy mm, dojść do drzwi, natomiast tutaj mam małe problemy ze sterowaniem. Postać Klaymena troszeczkę mi się cofa, ale myślę, że już teraz udam się we właściwe miejsce. Dobra, jesteśmy w żółtym domku e, i zwróćcie uwagę, że mamy tutaj zamknięte drzwi. Oczywiście fakt, że drzwi są zamknięte, jest ściśle powiązany z tym, że e, jest tutaj zmieniona stacja w radiu. Tak więc oczywiście to, co chcemy zrobić, to przestawić stację w radiu z powrotem. Tutaj pokażę Wam, po czym poznać, że stacja ustawiona jest w sposób właściwy. Mianowicie to, co nam mówi o właściwym ustawieniu radia, to właśnie to światło pojawiające się na radiu i znikające wraz z przesuwaniem jego tarczy. Kiedy przesuniemy tarczę w skrajnie prawym położenie, to wtedy usłyszymy bardzo ciekawą melodię, czy też bardzo ciekawy dźwięk, jakby dla mnie gry w bilarda. Chciałam Wam to pokazać. Natomiast właściwą czynnością jest przesunięcie tarczy w, w skrajnie lewą stronę. Tutaj, jak widzicie, to światło nam coraz lepiej pada na radio i teraz, kiedy radio jest całkowicie oświetlone, to znaczy, że drzwi są otwarte i właśnie skutkiem tego światło pada nam na radio. Kiedy były zamknięte, to radio było po prostu w cieniu. Dobra, teraz udajemy się prosto do schodów. Musimy sobie wrócić na górę tego jeziora, w związku z czym oczywiście odwracamy się i wchodzimy sobie po schodach na górę. Tutaj ta animacja jest dosyć przyjemna, bo jest szybka i Klaymen na niej biegnie, więc nie ma tutaj zbędnego przedłużania gry. Dobra, jesteśmy na górze i teraz to, co chcemy zrobić, to naturalnie udać się w moją ulubioną lokację w grze, czyli do działa. Strasznie nie wiem czemu podoba mi się to działo i strzelanie z tego działa, więc jest to dla mnie przyjemność, że mogę tutaj wrócić. Odwracamy się w prawo, no i wskakujemy sobie teraz do działa.
To, co musimy teraz zrobić, to wprowadzić tutaj koordynanty do tego działa, czy też celownika. Tutaj oczywiście chodzi o te znaki, które po pierwsze widzieliśmy w sali z kolcami, dokładnie w tym budynku Hoborga. Tam, gdzie była sala z muzeum, weszliśmy sobie po ciemku do pomieszczenia i spisaliśmy trzy symbole. Było to dokładnie w pierwszym odcinku, a także musimy wprowadzić koordynanty z tego pomieszczenia z teleportem, w którym znaleźliśmy się, kiedy ten wredny ludek wyszedł i trzepnął nas młotkiem. Ja tutaj wprowadziłam sobie już koordynanty właśnie z tej sali z teleportem, czyli te najnowsze koordynanty. Natomiast teraz wprowadzam zapisane z pierwszego odcinka koordynanty, które znalazłam w pokoju w tej sali muzealnej z kronikami Neverhooda. Wprowadziłam te koordynanty i tak, zwróćcie uwagę, że nic się nie wydarzyło, a wprowadziłam to, co pojawiło mi się w pierwszym odcinku, co mogliście przed chwilą zobaczyć. I wyobraźcie sobie, co się okazało. Spotkała mnie tu niesamowicie ciekawa rzecz. Mianowicie ja musiałam się w drugim odcinku tej serii wrócić z tego domku, który był otwierany przy użyciu muzyki z rurek, które napełnialiśmy wodą, spluwając do nich. Weszłam do tego domku i miałam zamkniętą, czy też niewyciągniętą drabinę, ponieważ nie zamknęłam za sobą kolców właśnie w tej sali muzealnej. Zresztą tutaj Wam przypominam mój powrót do sali muzealnej, kiedy zamknęłam kolce, żeby uaktywnić drabinę w domku. I wyobraźcie sobie, że właśnie w tym momencie, kiedy zamykałam kolce, musiały mi się zmienić znaki, które wyświetlały się wewnątrz tego pomieszczenia. W ogóle po raz pierwszy mi się coś takiego przytrafiło, żeby w taki sposób zmieniła mi się zagadka w grze. Trochę czasu mi zajęło, zanim do tego doszłam, zanim sobie to przypomniałam. Tak więc będąc na tym etapie, musiałam się cofnąć do tego pomieszczenia. I teraz zwróćcie uwagę, weszłam do pomieszczenia i pojawiły mi się nowe znaki. Tak więc e, w ogóle byłam bardzo zaskoczona, że coś takiego wyszło właśnie przy nagrywaniu tej gry. No ale cóż, spisałam sobie nowe znaki i teraz właśnie wprowadzam je sobie tutaj e, w te koordynanty. Tak więc zobaczymy, czy się uaktywni. No i proszę, zagadka została rozwiązana pomyślnie, natomiast gdybyśmy już teraz od razu chcieli oddać strzał bez wykonania wcześniej żadnej innej czynności, to wydarzyłoby się właśnie coś takiego. Jak widzicie, trafilibyśmy w ten sam punkt, na który wycelowane było działo i nic by się nie zmieniło. To, co musimy teraz zrobić, to kliknąć sobie w pierwszej kolejności na ten trójkąt przy pionowej osi celownika. Zgodnie ze wskazówką, która jest tutaj na dole ekranu, musimy działo podnieść do góry i właśnie naciśnięcie tego trójkąta na pionowej osi spowoduje, że działo się podniesie. Teraz klikamy trójkąt na poziomej osi, żeby wycelować je właśnie w poziomie.
I teraz zwróćcie uwagę, że działo nam się na coś nacelowało. Mamy tutaj zbliżenie. Dokładnie nacelowało nam się na głowę robota Billy'ego i zgodnie ze wskazówką musimy dosłownie wbić mu trochę rozumu do głowy. W tym celu oczywiście wbijać rozum będziemy mu pociskiem armatnim. Tak więc cóż, naciskamy czerwony przycisk i oddajemy strzał. Jednak nie martwcie się tutaj, pomimo tej sceny takiej dosyć przykrej, że strzeliliśmy robotowi w głowę, to robimy to w dobrym celu, żeby go wbrew pozorom naprawić, a nie zniszczyć. Tak więc nie musimy mieć tutaj jakichś zbędnych wyrzutów sumienia. Teraz znowu klikamy na trójkąt na poziomej osi. Wracamy działem do pozycji początkowej. Teraz w dalszej kolejności klikamy trójkąt na osi pionowej i działo nam się opuszcza. Dopiero teraz, kiedy działo jest w pozycji zerowej, to możemy z niego wysiąść. Gdybyśmy próbowali wysiąść bez opuszczenia działa, to oczywiście by nam się to nie udało. Tak więc jest to czynność niezbędna. Tymczasem schodzimy sobie z działa i to, co chcemy zrobić, to udać się w pierwszej kolejności do tego żółtego domku, a dokładniej do tej półki sterującej mostem. Teraz przypominam Wam, że mamy schody, natomiast potrzebujemy złożyć te schody w most, ponieważ chcemy wrócić do pierwszej lokacji, do naszej lokacji startowej. Musimy tam wykonać pewną czynność i właśnie w to miejsce się udamy. Tak więc kierujemy się do przodu. Tutaj jest oczywiście ten ekran, na którym wyświetlały nam się symbole niezbędne do rozwiązania zagadki tam koło domku z muchomorkiem. Teraz będziemy musieli udać się do tej pierwszej części krainy Neverhood, tej części, w której zaczynaliśmy grę. Natomiast to zrobimy sobie już w kolejnym odcinku. Słuchajcie, na dziś to będzie już tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że całą serię ogląda Wam się bardzo przyjemnie. A tymczasem ja już się będę z Wami żegnać, tak więc trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!